A kto powiedział, że ja tam lecę? Ja ich najpierw zlutować, a potem tam idę na tammo.
Mhm.
A poza tym ja tam nawet nie dolecę, bo ja jestem już 100 metrów od ziemi.
Mhm.
Czy to jest pan C? Tak, to ja, pan C. Czy ktoś potrzebuje dostawy krwi?
Nie, chyba nie.
Nie, nikogo tu nie było. O, drugi sztucerek. Chcesz?
Nie.
Dobra. A minis pewnie chcesz.
Słucham?
Czy minisy chcesz?
Nie, nie. Nie chcę.
To bijka ci nie dam. Mogę go wypić?
Możesz, możesz.
O, go robię. Po co mi dwa sztucerki? Wyrzucę ci wszystkie moje bronie za tę snajpę.
<laughs> Dobra, weź sobie snajpę. Oj.
One. On nie ma nic. Już ma. To jest. Dead.
To ich było dwóch. Tylko
Ale
kiepski landing wybrali.
najpierw widziałem jednego, a potem dopiero drugiego słyszałem.
Oni mi 0 HP zadali.
Bo zebrali na mnie.
A ja po prostu szedłem i strzelałem o tak. A, ty jesteś ciężko ranny, masz 150 HP.
No.
Jesteś ciężko ranny.
No nie przesadzajmy.
Trzeba zrobić Bombardiro Crocodilo, to ta patrz. Patrz, tam Michael Jordan jestem.
Co?
Michael Jordan. Typy gdzieś.
To nie ty rzucałeś?
Nie.
Okej, to ciekawe. Ja myślałem, że to ty rzucasz czymś.
Nie.
To ja nie wiem, co to były za wybuchy.
Ja myślę, że to ty rzucasz. Dlatego powiedziałem Michael Jordan.
Nie. Nie. Ale kurde, to nikogo nie ma. Co to było?
A jakby coś takiego może lecieć nawet przez 300 metrów. Mogli mnie zauważyć, próbować do mnie celować.
Aha.
Powiem ci tyle, prima aprilis.
No to ty rzuciłeś granatami.
Nie, to byłeś ty. To byłeś ty.
<laughs>
Widziałem. Teraz zostaniesz postrzelony. RPG. Tym razem nie ja.
Widzę, widzę.
Dwóch. Mają snajpę.
Kurde, sztucer jest nie w zasięgu.
A drugi leży?
Będzie za chwilę.
Tak.
2 razy 90. Już nie podniesiesz. Patrz na mnie. Dobra.
Trochę się musiał zdziwić. Ale
Masz trochę ammo do czegokolwiek, bo najbardziej do snajpy jest potrzebne.
wiesz co, trochę.
Mam 4.
No ja mam 11.
Tak, masz tam tak. Dzięki.
Mhm.
Tyle mi zupy i wystarczy. O kurde, ty jesteś ciężko ranny.
Troszeczkę.
Troszeczkę masz 10 HP.
Wiem.
Tata, powal się, będziesz miał więcej HP.
Mm.
Epek pod siebie.
No w sumie nie głupie rozwiązanie. <laughs> Oj.
Kupię.
Oj.
90. Prawie 90. Co?
Ach.
Next, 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 next. Nawet z miejscówki nie wyszliśmy.
Mhm. Nie no, bo byliśmy znowu ten sam błąd. Zbyt duży fokus w punkcie. Ty powinieneś być na jakimś takim obserwerze na dachu albo gdzieś schowany, a ja powinienem zgarniać chłopaków i wtedy to miałoby sens.
No ale wtedy byś zaraz się krzyczał, haha, mam najwięcej killi.
Nie no, ale to już było takie całkiem niezłe, no. Może nie było idealne, ale... Ciekawe, że zostawili prawie cały ten lód, nie? O, tam są kolejni.
Może do nich szli. Bo z tyłu były strzały za nami.
Mhm.
O, no to 42. O. Nie mieliśmy z nimi szans.
Nie, mieliśmy, tylko po prostu się pech zdarzył tak naprawdę. No. Widzisz. Oni mają jakiegoś...
Ale dojeżdżają. Co jest, jak oni dojeżdżają? Oni kurde, oni mają jakieś rekordy, oni robią teraz 21 challenge.
O, tego pieska można pogłaskać.
<laughs>
Ale chodź, nie żartuję. Tego, tylko musi skończyć emotkę. O, widzisz?
Mhm.
Ale fajne.
Dobra. Dobra.
Dobra, to jest tu. Dobra. A to jest tu. Dobra, będziemy mieli typów Tilted. Can you banana fed my skin? Oh no, my God. Be sorry for me. Oh no. Oh no, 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 no. Nie. I just want to try so funny many pieces. Tata, trzeba się najpierw zlutować.
No ja już jestem zlutowany.
O! Aha.
Akurat ja już jestem zlutowany.
A ja morduję typa.
To dobrze.
Dead. Z twojej ulubionej broni go zabiłem.
Z RPG?
No, tego sterowanego.
A, no. To jest śmieszna opcja.
Dwa razy go trafiłem. Ej, to jest ten z pieskiem.
<laughs> Zabierz mu pieska.
Jeszcze jak on leżał, to jego piesek merdał ogonkiem. Gdzie ty jesteś?
Na Tilted Tower.
Co? Czemu?
Czemu?
No ale czemu? Pytam się.
Wiesz co, no bo tak jakoś mi lądowanie wyszło.
A. Ja też miałem lądowanie na Tilted, ale zmieniłem, bo za dużo typów tam leżało.
Ale...
Ej, tata, pomóż. Biegnij do mnie jak najszybciej.
Mhm.
Mam 5 typów.
Pięciu?
Mhm.
No to fajnie.
Dobra, jeden jest. Pokonali się, jeden teraz jest. A, on nie ma broni, dobra. O, i snajper mi dał.
Ale już go nie ma, czy jeszcze jest, bo ja nie wiem.
Nie ma go, nie ma go. Dostał ode mnie moją ulubioną pompę.
Mhm.
A masz może ammo do RPG?
Nie, do RPG nie mam.
Szkoda. Where are you? A, ty masz życie.
Tak. Zobaczyłem, że jest to.
Jakby coś, oni tam uciekli w twoją stronę.
To bardzo miło z ich strony.
A nie, dobra, tam jest 5. Ej, ogólnie tak tam rzuca typiaki, ale nie wiem, gdzie jest. 200. Tutaj właśnie pisał mi 200.
I to dobrze.
Podnieśli się. Co jest? Jaki to ma opad kuli?
Spłoszyłem ich.
Spłoszyłeś czy spłaszczyłeś?
Spłoszyłem. Oddałem strzał ostrzegający i od razu zaczęli patrzeć z tych swoich snajperek.
Aha.
Ale spoko, teraz są daleko, bo mieli jakieś dziwne impulsy. A, czekam tu na jednego gościa.
Te?
Tutaj zginął.
Aha.
A drugi zginął po drugiej stronie. Tutaj. 200. 200. 0 ammo.
To ty to się umiesz ustawić. To ty strzelasz?
Nie. To nie ja.
Kurde, bo w takim razie coś mi po plecach strzeliło. O, znowu. Ale kurde, nie widzę. Chyba że z tamtej dziury do mnie wali.
Tata, ja mam nadal 0 ammo.
To fantastycznie.
Typ się już odpuścił?
Nie. Ale chyba znalazłem. Chyba znalazłem, skąd strzelał. <laughs>
W sumie opłacało się.
Jest biały, jest biały pod tobą.
No, biegnę. Ty, po dupie dostanie zaraz. Cześć.
Co ty?
No i biegnij z nim, biegnij.
Gdzie?
To moja była snajpka kontrolna.
Za utrudnienie im gry.
Ode mnie była.
A dasz trochę ammo?
No ale ja mam 20 do pompy, 13 do pistoletu i 6 do snajpy.
Dobra, trzeba go pokonać. Jezus. Biało. Nie! Proszę, on ma biało.
No ale co ja ci poradzę, że ma biało? Co ja ci poradzę? Jakże się O, świetnie, świetnie, super, super, super. No, fantastycznie, dobra.
Next. Miał 1 HP.
Kontynuujemy lobby.